Hej, cześć, hej, cześć, z tej strony Oski Kolekcjoner. To mój drugi filmik. Chciałem go zrobić o konkursie. Jak może teraz wiecie, jest 30 czerwca. Nie, no tak, chyba 30 czerwca. Dokładnie nie wiem. Dziś grała Polska, Szwajcaria. Polska wygrała w rzutach karnych. A teraz leci mecz Walia-Irlandia. Ale chciałem zrobić konkurs ze starej edycji już Champions League 13, znaczy, oj, przepraszam Was, 14-15. No więc konkurs polega, przepraszam, żeby zgadnąć moją ulubioną jedenastkę. No jest to bez bramkarza jedenastka, już nie chciało mi się go układać. Wystarczy Wam, że taką jedenastkę odgadniecie moich zawodników w polu. Tak. Zależy mi, żebyście pisali od środkowego napastnika, później skrzydłowych, których tam wolicie, później są pomocnicy i obrońcy, od którego chcecie. Ważne, żebyście po prostu zgadli jak największą ilość zawodników. Ten, kto będzie miał największą liczbę zawodników, dostanie pierwsze miejsce. Za pierwsze miejsce już Wam pokazuję. Tutaj przejdziemy tutaj do planszy. Za pierwsze miejsce są karty ze starego euro. Od razu Wam mówię, ze starego euro. Nie są to, znaczy są to moje powtórki, mogę Wam powiedzieć. No i jest do wygrania tak. Manuel Neuer na limitce. No, nie wiem, czy taka rzadka karta, ale no myślę, że warto. Chociażby dla zabawy, bo nie jest to karta taka z braków może kogoś, ale no po prostu dla zabawy. Później jest Zoran Tosić na One to Watchu, tak. Goal Machine, znaczy oj, ja Was przepraszam bardzo, myli mi się teraz z edycją Euro nową. Teraz jest Wayne Rooney na Game Changerze i oficjal maskot, jest to oficjalna maskotka, no i jest ona dodana przeze mnie właśnie do nagrody głównej. Dalej, za drugie miejsce zostanie ją jedna osoba. Jest limitka Robina Van Persiego. Myślę, że to będzie bardzo, bardzo Dobry pomysł na drugie miejsce. Nie wiem, czy taka dość poszukiwana karta z limitek. Nie jest to na, tak jakby to powiedzieć, nie widziałem jej jeszcze u nikogo. U nikogo w albumie. Dobrze. Dalej znaczek Realu i Luis Gustavo na International Star. No i losowo dobrane przeze mnie tutaj bazówki, jest ich tyle. Znaczy, mogę jeszcze wylosować trochę. Mogę jeszcze wylosować ich inaczej, ale to są te standardowe, które wybrałem. Nie wiem. Ze zwycięzcami będę kontaktował się znaczy nie osobiście, na Facebooku. No, myślę, że pokazałbym Wam jeszcze jedenastkę moją raz. Tak to się prezentuje. Na środku tam trochę światło zasłania odbijające się z okna. No ale tak wygląda ta jedenastka. Są to zawodnicy w polu, jeszcze raz przypominam. I mogą być tu karty, patrzcie. Karty z update, bo widać już tutaj po znaczku i tutaj po czarnym pasku. Tu niektóre karty to są właśnie z update'a. Niektóre są ze zwykłego Champions League. Sobie popatrzcie. Oczywiście kody. Kody są wszystkie zużyte. Zadbałem o to, żeby wszystkie były zużyte. Nie będziecie wiedzieli, jaka to jest karta po prostu. No, żeby to było sprawiedliwe, żebyście to odgadli sami, a nie przy pomocy, no wiecie, przy pomocy komputerowej. A więc będę się z wami teraz żegnał. To jest filmik jakoś godzinę po moim pierwszym filmiku. No to jest drugi filmik. No to żegnam się z wami. A, i jeszcze zapomniałem wspomnieć. Konkurs trwa do końca tego tygodnia, do piątku. Tak więc musicie się pospieszyć. Znaczy, tak naprawdę trwa do czwartku. W piątek będę już ogłaszał zwycięzcę. O zwycięzców, bo będzie ich dwóch. Zwycięzcy skontaktują się ze mną na prywatnej wiadomości na Facebooku. Ale to już nie powinienem tego mówić przed kamerą, ale konkurs trwa do czwartku tak naprawdę. W czwartek jeszcze można ostatni raz napisać pod tym filmikiem w komentarzu tych zawodników. A więc żegnam się z wami i cześć.